Film Dewagogia. Jeżeli ktoś się domyślił, że niektóre osoby powinny odpuścić z korzystania z sanatorium i powinno się tam wysyłać dzieci szczególnie osłabione, które tego potrzebują. Z mamami na okres potrzebne. Bo w takich miejscach jest A. Rześkie powietrze, B. Dobra woda poniekąd, C. Warunki powinny być odpowiednie. Dodałabym do tego koloroterapię, laseroterapię, akupunkturę. Że się nie znasz, to nie znaczy, że twój dziad się nie znał. Że zostałeś w portkach czy bez, to nie znak, że ktoś będzie kpił z ty.